Witam. Dziś do testów Ekogroszek Sobianek wersja Gold. Jak widzieliście, niedawno była dostawa palety testowej, tak więc stwierdziłem, że zaczniemy właśnie od wersji Gold, dlatego że wielu z Was dopytuje. Po lewej stronie będzie Wam się wyświetlał materiał i jak wygląda proces produkcyjny właśnie w zakładzie Sobianek. A ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z nowymi filmami, testami, konkursy, kilka ton węgla do wygrania, jakieś elektroniczne rzeczy, tak więc myślę, że jak najbardziej warto, a my przechodzimy dalej. Sobianek, Ekogroszek Gold, dajemy do pieca. Ważne 27-29 MJ, zobaczymy jak wypadnie. Masa netto, sprawdźcie sobie sami, plus minus 2%. Zresztą tutaj piszę, ustawa to mówi. Zobaczcie sami. 25, 100, jak najbardziej jest wszystko ok. Woreczek waży tyle, ile producent deklaruje. Nie mam żadnych zastrzeżeń. Ale co mamy niżej? Sprawdźmy sobie nasze parametry, to Wam pokażę. Granulacja 7,25, nietypowa, albo jest 5,25, albo jest 8,25, tu mamy 7. Jeśli jest tak, bardzo fajnie, ja lubię jak jest grubszy. Siarka do 0,4 jak najbardziej, bardzo fajny popiół. Przepraszam, siarka, ale popiół 5 równy 5 lub niecałe 5%. Bardzo fajnie, jak najbardziej tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. No i wilgotność 5-12%. Zobaczymy. To jest oczywiście podawana wilgoć całkowita, przemijającą sobie oczywiście zobaczymy zaraz po otworzeniu, jak to będzie wyglądać, co jest dokładnie w worku. No ale oczywiście otwieramy sobie worek standardowo. 25 100 na wadze. Otwieramy, zobaczmy, co jest w worku. To co? Lecimy. Sam jestem bardzo ciekaw. Zobaczymy. No i co nam się ułania? Dobra, słuchajcie. Co mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka? Suchy. To jest na pewno, zresztą widać. Suchy jest. Zastrzeżeń, jeśli chodzi o wilgotność, żadnych nie mam. Tak więc jak najbardziej jest ok pod tym względem, ale frakcja. Frakcja, zresztą możecie zobaczyć, jak najbardziej też w porządku. Zastrzeżeń nie mam. Wygląda bardzo fajnie, tak więc myślę, że jest jak najbardziej ok. Ja lubię, jak jest grubsza, w tym przypadku takowa jest, tak więc zastrzeżeń nie mam. Wygląda fajnie, tak więc działamy. Słuchajcie, wsypujemy do kotła.
Przetestujemy go sobie dokładnie. Damy stały odbiór ciepła 10-15 kW. Popracuję trochę, zobaczymy, czy się nie spieka nasz popiół. To jest dla nas bardzo ważne, czy ten popiół przy ostrej zimie nam się nie będzie spiekał, bo wiadomo, latem jak latem, każdy się może nie możemy spalić bardzo złej jakości węgiel, że tak określę. Tu mamy, zasymulujemy takie ostre warunki zimowe. O. Tak więc co, wsypujemy do kotła, no i widzimy się za chwilę oczywiście. Sprawdźmy sobie, jak spala się nasz Ekogroszek Sobianek Gold w mojego taty kotle, czyli 15 kW, kocioł pozaklasowy, starego typu. Zobaczmy, jak to wygląda na sterowniku, oczywiście SKZP. Wiadomo, no temperatura u mojego taty nigdy się nie zmienia, to jest 40 zadana i tak jest cały rok, chyba że duże mrozy to 45, ale to przy dużych. Teraz włączyła się pompka od bojlera, musi dogrzać, ale zobaczmy spalanie dobowe. Co można zobaczyć? 2,7 kg dobowo, powiem szczerze, jest wynikiem bardzo dobrym, jak nie rewelacyjnym bym powiedział. Tak więc tutaj no zastrzeżeń nie mam. Czteroosobowa rodzina, boiler 140 litrów, wynik świetny i bez dwóch zdań, nie będziemy komentować. Zobaczymy dalej, wejdźmy w ustawienia. Modulacja, tutaj jak widzicie standard. Czuwanie jest ustawione na retorcie, jak widzicie, czas podawania 10, przerwa 30, super się to sprawdza. Dalej, opcje, no tutaj przeczyść palnik co 120 minut przez 20 sekund. Paliwo. Ja mam ustawione 27,7. Troszkę to nie jest adekwatne, dlatego że nie mamy zimy i ciężko jest dokładnie tutaj określić tą kaloryczność, bo to trzeba zrobić z pełnym odbiorem ciepła, ale jesteśmy na wysokim poziomie, takim 28, jak to u mnie mniej więcej wychodzi, zresztą widzieliście, tak więc bardzo fajny wynik. Dalej, powietrze 6,23 jest jak najbardziej ok, zobaczycie na palniku. Dalej, podajnik, o dziwo bardzo niski, tylko 12 kg z przesypu wyszło, ale u mnie też się to potwierdza, normalnie wychodzi w granicach 12, a na tym wychodzi 10,3, 10,5, tak więc coś w tym rzeczywiście jest. No i moc kotła 15 kW, dobra. Wyjdźmy, jeszcze sprawdźmy sobie wykres, zobaczcie sami. Prawie w większości kocioł stoi, tutaj chwilę pewnie dogrzał, tutaj chwilę dogrzewa, bo akurat spadek, bo woda się włączyła, tak więc bardzo dużo kocioł stoi. No ale tak to wygląda, tak więc co, słuchajcie. Ja go troszkę podniosę temperaturę, żeby modulacja podskoczyła, żebyście mogli zobaczyć, jak on się w ogóle pali. Tak więc przechodzimy do retorty, zobaczmy na retorcie naszego Sobianka Golda. Otwórzmy sobie kocioł, zobaczmy, jak to wygląda u mojego taty. Dobra, myślę, że widzicie. Jest wszystko, zobaczcie sami. Co prawda tryb letni, wiadomo, ale tak, tutaj sam pyłek i tu zobaczcie.
Sam pył, praktycznie no, spieków tutaj żadnych nie ma mowy, zobaczcie. Wszystko ładnie spada, kopczyk idealnie się pali, zresztą widzicie. Tak więc pod względem popiołu, pod względem dopalania jest naprawdę bardzo dobrze. Zastrzeżeń żadnych nie mam. Otworzymy sobie popielnik, zobaczymy mniej więcej, jak ten popiół wygląda, ile go jest z pełnego worka i sami ocenicie, jak to się kształtuje. Tak więc otwórzmy sobie popielnik. Tutaj troszkę to wszystko inaczej niż u mnie. Mówię, stary kocioł. Ale zobaczcie. Tu jest dokładnie z worka. Patrzcie. To jest naprawdę sam pyłek. Jeśli się trafi o coś takiego, zobaczcie. Dopala się naprawdę rewelacyjnie i tutaj bez żadnych dwóch zdań, no nie ma mowy tutaj tak naprawdę o tym, żeby się coś spiekało. Wiadomo, zobaczymy w sezonie zimowym, jak to będzie. Zainicjujemy mu troszkę warunki zimowe u mnie w kotle, ale naprawdę jest bardzo dobrze, tak więc żadnych zastrzeżeń nie mam. Widzicie, pali się bardzo spokojnie, troszeczkę modulacja podniesiona, malutki wiaterek, żeby właśnie nam fajnie dmuchał, tak więc tu jest jak najbardziej w porządku, zastrzeżeń żadnych nie mam, tak więc jak najbardziej mogę na kocioł z retortą polecić. Zresztą na kotle w moim z palnikiem SV200 też jest super. Ok, zobaczmy, jak sprawdza się nasz ekogroszek Sobianek w wersji właśnie Gold. Zobaczmy, jakie mam nastawy, jak on sobie tutaj pracuje. Spójrzmy na razie na wykres. Zobaczcie, bardzo mała praca, tylko zaledwie jakieś tam 4% w skali 12 godzin jakby kocioł pracuje, resztę czuwa. Bardzo fajnie, nie mam żadnych jakby przeciwwskazań, jeśli chodzi o same tutaj parametry pracy, ale zerknijmy. Zobaczcie, spalanie dobowe na poziomie 4 kg. Bardzo dobry wynik, nie mam zastrzeżeń, na lato super się spala, tak więc tutaj jak najbardziej jest ok, jeśli chodzi o samo spalanie dobowe. No ale oczywiście zobaczymy, co jest w kotle, jaki mamy popiół, zobaczymy to średnie, jak się kształtuje. Tak więc spalanie na poziomie 4 kg przy moim bojlerze ponad 200 litrów jak najbardziej jest w porządku. Wejdźmy sobie w ustawienia, zobaczmy, jak to wygląda. Modulacja, jak widzicie, 15, 100%, no i czas przekroczenia w każdym węglu będę teraz na lato 15 minut, lepiej to się u mnie sprawdza, dynamika na 6. Dalej, czuwanie mam ustawione tak, przerwa 15, czas nadmuchu 45, powietrze 12, czas podawania 10 sekund. Super, tak więc zastrzeżeń nie mam. Dalej, opcje, no to wyłączyłem czyść palnik, co zupełnie jest to bez sensu u mnie teraz. Paliwo, 28,1. Producent deklaruje między 27 a 29, jak najbardziej jest ok, sprawdzę wynik z ciepłomierza, to porównam, ale myślę, że będzie koło 28 albo lekko ponad. Bardzo fajny wynik, zastrzeżeń nie mam.
Dalej powietrze. Powietrze 6 minimalne, maksymalne 21, jak najbardziej jest ok. No i podajnik oczywiście dziwne, wyliczony z przesypu jest mały, 10,5 kg. Nie wiem dlaczego, to też zależne jest od frakcji. Frakcja czym grubsza, tym ten potencjał będzie mniejszy. No i też to może to być właśnie powodem, że ten potencjał jest niższy. No i standardowo moc kotła jest 19 kW. Słuchajcie, co, puszczamy kocioł na wyższą moc. Zobaczymy, jak się wypali nam, jaki będzie popiół po całym. I co, widzimy się za chwilę. Ok, zobaczmy, jak mamy w kotle. Otwieramy. W kotle, jak widzicie, bardzo czysto, zero zastrzeżeń, nawet na ściankach stosunkowo nie ma osadu. Zobaczmy, jak z pyłem. Zobaczcie, pyłu bardzo mało. Tak więc to na pewno na duży plus, zobaczcie sami. Spalony jest praktycznie cały worek i jak widzicie pyłu bardzo mało bym powiedział, tak więc jak najbardziej jest w porządku. Zobaczmy tutaj. O, całkiem w porządku. Może minimalny tutaj czarny osad, ale naprawdę jest niedużo. Przede wszystkim jest siwo. To jest dla mnie ważne. Otwórzmy dolne drzwiczki niżej. Dobra, zobaczmy, jak tam wygląda. W tym momencie palnik jest wzbudzony, pracuje na równo 10 kW. Grzejemy wodę. Zobaczymy, jak to niżej. Dobra. No i co ważne, jak nas się spala sobianek wersja Gold. Jak widzicie, płomień spokojny, zaledwie 10 kW mu specjalnie dane. Spieki, jako takich nie ma. A to wszystko jest takie, zobaczcie, no wszystko sypkie. Zobaczcie sami, zaraz wam pokażę, przybliżymy, żebyście mogli zobaczyć. Zobaczcie, wszystko w popielniku sypkie, dopalone, fajne. Jeśli mamy jakieś spieki, no to słuchajcie, minimalne, ale to przy samym popiele, jak już będziemy mieć popiół, będziemy dokładnie omawiać przy samej recenzji popiołu, tak? Więc jak widzicie, płomień dość fajny, spokojny. Tak jak mówię, 10 kW ustawione na sztywno, tyle generuje, już kilka godzinek sobie pracuję, specjalnie, żeby zasymulować mu warunki typowo zimowe, żeby zobaczyć, jak on nam się zachowa zimą przy troszkę większym obciążeniu niż lato, no bo wiadomo, latem testy byłyby bez sensu, niemiarodajne, tak więc dlatego symulujemy warunki typowo zimowe, odbiór ciepła zagwarantowany, tak więc jest ok. Słuchajcie, no tak jak mówię, w popielniku naprawdę fajnie na razie. Zobaczymy, ile tego popiołu będzie, jak dopalę do samego końca, no i przejdziemy do samego podsumowania. Zobaczymy, czy warty, czy nie.
Sprawdźmy sobie nasz popiół właśnie z ekogroszku Sobianek wersja Gold. Zobaczmy, jak on wygląda, co go charakteryzuje, ile go jest, bo to dla nas jest chyba bardzo istotne. Jak już widzicie, właśnie tu mamy pokazany teraz sobianek, właśnie popiół. Zobaczcie, w większości jest to drobny pyłek, zaznaczę. On był testowany w warunkach zimowych praktycznie bym powiedział, czyli zadana przez bodajże pierwsze 2 dni, zużyte było około 10 kg. Przepalony był na po prostu tryb letni, chciałem sprawdzić ile, co i jak. Potem zadałem mu stały odbiór ciepła, 10 kW, połowa tego co mi może kocioł wygenerować. Czasem było 15, czasem było 6. Takie warunki typowo zimowe. Tak jak to w każdym domu, włączy się boiler, jest więcej, musi dogrzać, potem spada, tak więc warunki typowe. Popiół naprawdę fajny i nie mam zastrzeżeń, zobaczcie sami. W większości jest to pył, nie ma go dużo, drobne jakieś tam spiki, no ciężko to nazwać, zobaczcie, coś tam się zgrzeje, ale pod palcami się to leciutko rozkrusza, tak więc zastrzeżeń nie mam. Zobaczcie, naprawdę w większości jest to taki drobny pyłek, tak więc pod tym względem jak najbardziej jest ok. Podoba mi się, nie mam zastrzeżeń. Słuchajcie, no ale to jest dokładnie z 25 kg. Wrzućmy sobie na wagę, no i zobaczmy oczywiście, ile jest go wagowo, czy zgadza się z tym, co producent nam pisze na worku. Waga starowana na popielnik, żebyście mogli zobaczyć od razu. Dobra, widzicie oczywiście 1044 gramy. Dokładnie z 25 kg daje nam 4,14% popiołu. Wynik mówi sam za siebie i chyba wiele dodawać nie trzeba. Bardzo dobry wynik, tak więc tu zastrzeżeń żadnych nie mam. Zgadza się z tym, co producent deklaruje. Tak więc jest jak najbardziej bardzo fajnie, w porządku. Tak więc słuchajcie, co widzieliście, jak to wygląda u mojego taty w kotle. Przejdźmy do podsumowania, a zobaczmy, czy warty jest groszek swojej ceny, czy też nie. Podsumujemy sobie nasz ekogroszek Sobianek w wersji Gold. Przetestowany na dwóch kotłach, przetestowany bardzo dobrze, spalone kilkanaście ogólnie worków na testach, tak więc myślę, że coś nie coś możemy powiedzieć. Dzisiaj wyjątkowo zaczniemy od ceny, bo wydaje mi się, że tutaj jest głównym aspektem, który warto też omówić. W dzień nagrywania cena 959 zł z dostawą na całą Polskę. Wydaje mi się bardzo dobrą ceną, tym bardziej, że kupujemy więcej, mamy cenę tańszą, czyli przy 4 tonach bodajże cena schodzi nawet do 929 zł. Musicie zerknąć na stronie, bo nie pamiętam z głowy wszystkiego, ale chyba tak jest. Tak więc wydaje mi się, że no, bardzo dobre parametry, bardzo dobra cena, tak więc zastrzeżeń na początku nie mam. Ale przejdźmy do tego, jak to się paliło, jak to wyglądało. Kaloryczność 27, 29, 28 mnie wychodzi i bardzo fajny parametr.
Siarka 0,4, bardzo dobry parametr, do 0,7 ja akceptuję, jeśli poniżej 0,5 jest bardzo dobrze i nie ma co omawiać, poniżej 0,4 siarka, super wynikiem. Popiół warto wspomnieć, do 5% producent deklaruje, mnie wychodzi 4,1, 4,2, widzieliście, jak on wygląda, u mojego taty widzieliście pyłek, po prostu pyłek w trybie letnim spalony, sam pył, zero problemów, zresztą u mnie na kotle przetestowane warunki zimowe, myślę, że ciężkie warunki zimowe, czyli takie powiedziałbym, że minus 15 stopni stałego, tak więc myślę, że nie spiekał się i tutaj zastrzeżeń nie mam. Zresztą popiół mam odłożony. Ja Wam jeszcze napomknę, pokażę. Zobaczcie. W większości pył, jakiś taki malutki chruścik, ale to drobniutki. Tak więc pod tym względem zastrzeżeń nie mam. Popiół bardzo fajny, bardzo dobry. Tak więc naprawdę nie ma się czego przyczepić. Tak więc słuchajcie, co jeszcze? Przede wszystkim suchy. Dotarł do mnie jak najbardziej, widzieliście, suchy. I to jest też dużym plusem. Nie wiem, jak będzie w zimie. Może to sprawdzimy, zobaczymy. Może zamówimy kolejną paletę. Zobaczymy Golda, Silvera. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wydaje mi się, że zamówię na jesień, jak troszkę się pogoda pogorszy, kolejną jakąś paletkę testową. No i sprawdzimy wtedy wilgotność. Tak więc myślę, że produkt naprawdę fajny. Mogę go polecić, jeśli ktoś ma ochotę kupić, myślę, że nie będzie zawiedziony w żaden sposób. Tak więc tu jak najbardziej jest wszystko w porządku. Słuchajcie, myślę, że na dzisiaj tyle. Ja za jakiś czas, myślę jakieś 2 tygodnie maksymalnie, zobaczycie już moje wyniki z top 5, w których właśnie ten węgiel też bierze udział. Zobaczycie, jak wypadł spośród naszych najlepszych ekogroszków, bym powiedział, według mnie, zaznaczę, w Polsce. Zobaczycie sobie, jak on wypadł, jak on wygląda, jak wygląda popiół na tle innych, jak wygląda jego kaloryczność. Tak więc słuchajcie, to wszystko sobie oczywiście dokładnie omówimy. Słuchajcie, na dziś tyle. Myślę, że dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał właśnie, żeby was nie ominęło to top 5. Konkursy, które dla was szykuję, myślę 2, 3, okaże się, ale myślę, że to bliżej sezonu zorganizujemy. Myślę, że w jednym będzie do wyboru. Co byście chcieli, to sobie wybierzecie, jak ktoś wylosuje, tak więc też myślę, że ciekawostka. I co, słuchajcie, na dziś tyle. Pamiętajcie, subskrybować, kciuk w górę, komentować, to jest bardzo ważne. I co, trzymajcie się, cześć!